Czym się pan różni od Rafała Trzaskowskiego?
Myślę, że przede wszystkim tym, że ja mam szansę, jeżeli dostałbym ją od wyborców, być prezydentem faktycznie niezależnym. Myślę, że Rafałowi Trzaskowskiemu w, na skutek jego bardzo silnych powiązań z Platformą Obywatelską, jest jej w końcu wiceprzewodniczącym, będzie bardzo trudno nie respektować, mimo różnych zaklęć, które teraz są wygłaszane, zależności służbowej, która w Platformie obowiązuje, i będzie po prostu prezydentem Donalda Tuska. Donald Tusk nie potrzebuje zastępcy w Pałacu Prezydenckim. Donald Tusk potrzebuje partnera w Pałacu Prezydenckim, takiego, z którym będzie mógł razem robić, dopóki będzie premierem, a wierzę, że to jeszcze jest ta, może też następna kadencja, chyba że ta, na pewno ta koalicja, zobaczymy, jaka będzie decyzja co do premiera. Potrzebuje kreować, potrzebuje tworzyć, a nie zlecać. Rafał Trzaskowski, i to też mówię, bo jakby każdy ma prawo prowadzić kampanię jak chce i mówić co chce. Ja nie rozumiem tego jego zwrotu nagle na prawo, nie rozumiem jego postawy w stosunku do choćby wartości, które wydawało nam się są wspólne.
No ja rozumiem, bo on chce pozyskać centrowych wyborców.
No dobrze, ale albo się stoi...
I to się odbyło pana kosztem.
Świetnie, ale albo się stoi przy... Ale się nie wygrywa w pierwszej turze, co miało nastąpić dzięki temu zwrotowi. Albo się stoi przy czymś, w co się wierzy, albo się jest dla każdego coś miłego. Ja stoję przy tym, w co wierzę i naprawdę jak w coś wierzę, to przepraszam, może to jest niezgodne z jakimiś kanonami sztuki politycznej albo kogoś denerwuje, ale nie będę patrzył na sondaże, tylko będę robił to, co uważam za słuszne. Ja uważam, że Rafał Trzaskowski yy, i, i, i też to, to już jakby poza Rafałem, bo ja go lubię po ludzku, jest, jest sympatycznym gościem, bardzo inteligentnym rozmówcą. Natomiast jako prezydent nie będzie dobry dla Polski w tym sensie, w, może być mniejszym złem, jeżeli by miało być w drugiej turze jakieś niepokojące rozdanie. Natomiast nie będzie dobrym prezydentem również w tym sensie, że wtedy po raz kolejny uruchomi się ten polaryzacyjny mechanizm, Platforma wzięła wszystko. A